Dzień dobry, to jest kolejny odcinek naszego radiowego cyklu, w którym spotykam się z osobami związanymi z klubem Chrobry Głogów i rozmawiamy o piłce, no bo o czym. Tomasz Olczak, kłaniam się. Moim gościem dzisiaj Łukasz Góra, nowy zawodnik Chrobrego. Dzień dobry, Łukaszu.
Dzień dobry, witam.
Na początku nie mogę od tego nie zacząć, bo każdy kibic, który miałby okazję spotkać się z którymś z piłkarzy Chrobrego, miałby ochotę zadać to pytanie. Co się wydarzyło w Grudziądzu? Jak ty patrzysz już z perspektywy tych kilku dni na to spotkanie?
No co, no przede wszystkim trzeba do tego spotkania podejść spokojnie, także bez większej nerwowości, no i to, że sam wynik okej nie jest fajny, nie ma co ukrywać, bo te 0-5 to niemiło też na boisku się to dało odczuć, ale wierzymy w tą pracę, którą wykonaliśmy przede wszystkim właśnie przez ten cały okres przygotowawczy. No i że jesteśmy dobrze przygotowani do sezonu i że to był tylko wypadek przy pracy i trzeba dalej wierzyć w to, co właśnie wykonaliśmy, jaką robotę i że w dalszych spotkaniach uda nam się zmazać po prostu to, co było w Grudziądzu.
Co się działo w szatni? Jak wyglądała ta atmosfera po spotkaniu?
No, po spotkaniu wiadomo, no, nie było wiadomo radości, nic takiego, bo to po 0-5 no to jakiejś tam atmosfery nie może być dobrej w szatni po meczu, aczkolwiek no, tak jak mówimy, trener też tutaj fajnie do tego spotkania podszedł, że to no, lepiej dostać raz 5-0 jak 5 razy po 1-0 tak naprawdę i miejmy nadzieję, że to się już nie powtórzy po prostu.
Grałeś w Rakowie, który w zeszłym roku wygrał tę ligę. No i teoretycznie piłkarz z takim CV mógł zainteresować każdy klub w tej lidze. Co sprawiło, że wybrałeś Chrobrego?
Przede wszystkim konkrety można powiedzieć, to właśnie tutaj szybko negocjacje się odbyły, jakby nie patrzeć, to właśnie usłyszałem, że jest zainteresowanie z Głogowa, jest tutaj też ten klub przez te wszystkie lata, no to wiadomo, obserwowałem też tutaj te kluby, które były właśnie tutaj w pierwszej lidze. No to co, no, stabilny klub na pewno, gdzie tutaj jest szansa dalszego rozwoju. No i byłem naprawdę zadowolony, jak usłyszałem tą właśnie opcję z Głogowa. Nie powiem, że były też inne opcje, ale no tutaj jakby najbardziej mnie tutaj te właśnie konkrety przekonały, konkretna gadka i jestem właśnie w Głogowie.
Ponad 180 spotkań w barwach Rakowa Częstochowa. Kilka długich lat spędzonych w tym mieście. Ty też jesteś wychowankiem tego klubu. Ciężko się zmienia drużynę po takim czasie?
No na pewno dziwna sytuacja, bo to dla mnie właśnie, można powiedzieć, że pierwsza taka zmiana właśnie w seniorskiej piłce, gdzie zmieniałem tą drużynę, to miasto. Ale powiem szczerze, że jakoś nie odczułem tego mocno i byłem przygotowany po prostu na tą zmianę i wiem, że Może wyjdzie mi to nawet na dobre, jeśli właśnie taka zmiana nastąpiła, ponieważ no, tak jakbym powiedział, byłem wychowankiem tak naprawdę, a tutaj już jestem po prostu, mam czystą kartkę i mogę robić coś po prostu no, na swoje konto teraz.
Rok w Chrobrym, taki jest kontrakt i co potem?
Wiadomo, ten rok czasu to nie jest to, że to się zamykam i uciekam, bo to nie, tak do tego na pewno nie podchodzę. Też jestem człowiekiem, który lubi tą stabilizację i to no na pewno, no to jak mówię, no obie strony będą zadowolone, to nie widzę przeszkód, żeby po prostu ten kontrakt o kolejny rok, kolejne lata przedłużyć.
Jak bardzo w tym systemie z trzema obrońcami różni się rola tego środkowego obrońcy w centrum, a rola tego, który jest bardziej bliżej lewej bądź prawej strony?
A co no, przede wszystkim... Dobra, dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Przede wszystkim co, no ten centralny obrońca musi dyrygować tą całą linią, nie? Kiedy właśnie skrócić pole gry, kiedy opóźnić na przykład, kiedy przeciwnik naprowadza na nas piłkę. A znowu kwestia tych półbocznych właśnie, pół lewego, pół prawego, to kwestia wprowadzenia piłki przede wszystkim, nie? Że to oni odpowiadają właśnie za wprowadzenie tej piłki do linii pomocy, do linii ataku. No i co, na pewno tak samo asekuracja właśnie tych bocznych sektorów, tych wahadłowych, którzy no wiadomo, że mają dużo pracy w obronie, jak i w ataku, no i czasami mogą do tej obrony nie zdążyć przyjść.
Znałeś któregoś z chłopaków z drużyny wcześniej?
Wcześniej czy znałem głównie z boiska mimo wszystko, a tak na pewno tylko Roberta Mandrysza. Tak jak spotkaliśmy się w Zabrzu, tak on właśnie był w drużynie z moim bratem.
Wy spotkaliście się w Zabrzu? I rozmawiałeś z Robertem przed podpisaniem kontraktu albo bezpośrednio po?
Parę razy się spotkałem. Nie, powiem tak szczerze, że nikogo się nie pytałem, pytałem się tylko Bacha bodajże, jak tutaj to wygląda właśnie. Wiem, że on teraz już odchodził, dlatego też mi na tym zależało jego zdanie. No i co, no powiedział mi właśnie parę dobrych słów właśnie i jak osoba, która odchodzi, a wypowiada się pozytywnie a propos klubu, to na pewno jest to dobry zespół.
Masz świeże spojrzenie, powiedzmy, na ten zespół, bo wszedłeś z zewnątrz. Na co stać Chrobrego Głogów w tym sezonie?
No to stać, no na pewno jesteśmy drużyną, która umie grać w piłkę i to pokazywaliśmy parę razy na sparingach, bądź w treningu również to widać, że nie będziemy, że tak powiem, chłopcami do lania, jak to niektórzy chcą, żebyśmy takimi byli. Jeśli damy to, co umiemy grać najlepiej, czyli walka, zaangażowanie plus ta gra w piłkę, to spokojnie możemy powalczyć z każdym w tej lidze.
Mam do ciebie kilka pytań, które zadawali nasi widzowie i kibice. Pierwszy z nich jest od Jędrzeja. Czy ty miałeś możliwość pozostania w Rakowie? O ile wcześniej dowiedziałeś się, że ten następny sezon spędzisz już w innym klubie?
No, rozmowa z trenerem była bodajże Przed końcem kwietnia, coś takiego, że tutaj nie zostanie im przedstawiona żadna oferta przedłużenia kontraktu. Aczkolwiek to, co trener też kiedyś mówi w wywiadzie bodajże, że zawodnik to czuje, ja tak samo czułem, że ten kontrakt pewnie nie będzie przedłużony po prostu i już byłem na to przygotowany, że właśnie po tylu latach odejdę z Częstochowy.
Ale to nie jest tak, że ty nie grałeś już w tym klubie, bo nawet na koniec sezonu ty pojawiałeś się w pierwszej jedenastce.
No tak, no pojawiłem się właśnie w pierwszej jedenastce. Wiem, że do tego podchodzili właśnie również bardzo fajnie do tego, że jak wiedzieli, że mimo wszystko z kimś nie przedłużą, że nie odcinali mu po prostu tej szansy dalszych występów.
A o propozycji z Chrobrego dowiedziałeś się kiedy? Po sezonie, czy?
A propos, po sezonie już się dowiedziałem, jak była ta informacja, że już ze mną nie przedłużą kontraktu, to może tydzień po tej informacji już tutaj zadzwonili do mnie dyrektor, zadzwonił do mnie trener, z trenera też rozmawiałem przed podpisaniem kontraktu. No i przyjechałem tak naprawdę i jak Chrobry zadzwonił, to może kwestia 3-4 dni już wszystko było dogadane.
A masz jakiegoś swojego ulubionego obrońcę, takiego, który był twoim wzorem, czy w czasach juniorskich, czy nawet teraz?
No to właśnie dlatego ten numer 26 to sobie wybrałem, bo to od czasu młodości to właśnie John Terry to był dla mnie taki idol największy. I również później jeszcze z biegiem czasu właśnie, może przez ten właśnie Gwarek Zabrze, jeszcze to 26 to jeszcze Łukasz Piszczek, co też na prawej obronie, co grałem, to też lubiłem się na nim po prostu wzorować.
Bartek pyta, jak się czujesz w nowym klubie? Pamiętaj, że jesteśmy w klubowej telewizji.
<laughs> No oczywiście, no. To pamiętam, ale co, w nowym klubie no czuję się naprawdę dobrze i atmosfera tak przede wszystkim w zespole nie jest żadna napięta i to właśnie bardzo fajnie, że taka atmosfera jest dobra przy tym zespole.
Mam na koniec do ciebie pytanie od Anonima. Prosił, żeby nie ujawniać imienia. Czy Łukasz Góra ma jakąś ksywę? Jeżeli powiesz, że nie, to ja mam kolejne pytanie.
<laughs> Nie, mam ksywę. Od małego mówią na mnie Szaszek, także to ogólnie się wzięło chyba od tego, że jak byłem mały bodajże, to mówiłem na ciocię Siosia i później było jakieś Szosza, Szo, Szasz i ja tak ewoluowała w Szaszka.
Aha.
I to właśnie... I to nawet w Rakowie tak na mnie mówili, czy tam ten, także tutaj na razie nikt tak na mnie nie mówi, ale zobaczymy, czy to się zmieni, czy nie.
Anonim wspomina mi jeszcze, że kiedyś mu ktoś mówił na ciebie Marek.
<laughs> Nie wiem, kto jest tym anonimem, ale domyślam się.
Pamiętasz taką sytuację? Nie no, Robert prosił, żeby nie mówić, że to on.
No właśnie, no to tak właśnie myślałem. Nie, tutaj dopiero pierwszy raz się spotkałem z taką ksywką, także tak, no.
Aha.
Także nie wiem, czy to się <laughs> też zmieni, czy tak dalej na mnie Marek będą mówić jeszcze.
A skąd się to wzięło?
Skąd to się... Ale to też pytanie od anonima, czy od ciebie teraz?
Tak, tak.
<laughs> Skąd się wzięło? No podobno od tego, że No wyglądem trochę przypomina mojego starego trenera z Rakowa.
Aha.
Także no, oni tak to mówią, no jeśli tak jest, no to okej.
No dobra, to tego się nie spodziewałem, że w ten sposób, w tym kierunku to poszło.
<laughs>
Moim gościem był Łukasz Góra, to był nasz kolejny radiowy cykl Chrobry Plus Meryk.
No.
Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.